W dzisiejszym odcinku zaprezentuję tutaj troszkę taki inny element literatury monastycznej, także zapraszam. Sięgnąłem teraz po taką książkę Paladiusza Opowiadania dla Lausosa. To jest również literatura monastyczna, również z tamtego okresu, ale w troszkę innym klimacie. No nie są to apoftegmaty, nie ma takiego charakteru krótkich sentencji. Tam są bardziej, to jest taki spis życiorysów ludzi świętych, nie tylko mnichów, ale no jest to książka taka, która miała służyć zbudowaniu. To, co jakoś ją wyróżnia, zwłaszcza dla mnie względem apoftegmatów, to to, że jest w niej dużo takich elementów, powiedzielibyśmy, legendarnych. I te historie o tych świętych są takie bardzo, oni są tam przedstawieni tak bardzo perfekcyjni. Tam jest bardzo mało mowy o, ty, o jakichś trudnościach, których oni doświadczali. Tam są cuda, tam, tam, jest, tam są podkreślone ich cnoty. Jest to taki normalny element literatury tamtych czasów. No ja jednak preferuję apoftegmaty, dlatego że jednak tutaj przy tych opowiadaniach można się nimi zbudować, można zobaczyć dobry przykład. Dobry przykład. Jednak gdy czytam apoftegmaty i tam często się pojawia ten wątek słabości tych mnichów, to jednak tutaj mogę się również nie tylko zbudować, ale również utożsamić. Także dlatego jakoś tam najbardziej się skupiam w serii na apoftegmatach, ale tak stwierdziłem, że troszkę się robi monotonnie i każdy odcinek zaczynam od to już było w poprzednich odcinkach, to stwierdziłem, że trochę jakieś odświeżenie by się przydało. Także w dzisiejszym odcinku przedstawię taką, no można powiedzieć, legendę o Pachomiuszu. To był założyciel życia monastycznego, pierwszy mnich, który założył taki klasztor, gdzie wiedziono życie wspólnotowe. Był on emerytowanym żołnierzem, zresztą swoją regułę bardzo oparł o takie wojskowe wychowanie, o taki wojskowy trening. Bardzo to widać, jak się czyta. I tu u Paladiusza jest zawarta taka, w zasadzie można powiedzieć, no, legenda albo może prawda, że tę regułę pomagał mu pisać anioł. I tu przeczytam właśnie ten fragment reguły, który uznałem za taki najbardziej jakoś wartościowy. Podczas posiłku niechaj zasłaniają głowy kapturami, aby nie patrzyli na siebie nawzajem przy jedzeniu. Przy jedzeniu nie wolno rozmawiać ani rozglądać się. Mają patrzeć tylko na stół i na talerz. Wyznaczył dalej, aby w ciągu całego dnia odmawiali dwanaście modlitw przy zapalaniu świec, dwanaście podczas nocnego czuwania dwa, i trzy modlitwy o godzinie dziewiątej. A kiedy mnisi udają się na posiłek, przed każdą modlitwą polecił odśpiewać psalm. Kiedy Pachomiusz oponował, twierdząc, że jest za mało wyznaczonych modlitw, odrzekł mu anioł. Wyznaczyłem taką ich liczbę po to, by również słabsi potrafili wypełnić zadanie i nie zniechęcali się. Doskonali zaś nie potrzebują specjalnych przepisów, gdyż przebywając samotnie w swoich, w swoich celach, całe życie poświęcają na kontemplację Boga. Przepis, przepisy zaś sformułowałem dla tych, którzy nie mają bystrego umysłu, aby jako słudzy wypełniali polecenia i korzystali ze swobody i wolności.
No i tu mamy w zasadzie dwa elementy w tej regule, w tym fragmencie. To, że bardzo takie zupełnie inne niż nasze podejście do posiłku, to, że posiłek, o ile miała jeść go cała wspólnota, na przykład jak się czyta regułę świętego Benedykta, to tam podstawową karą i taką jedną z większych było to, że mnich był wykluczony ze wspólnego posiłku. Ale właśnie mnisi mieli nie, nie rozmawiać ze sobą, mieli nawet na siebie nie patrzeć. Bardzo takie ciekawe. Teraz już raczej się od tego momentami odchodzi. Znaczy, na przykład często się spotykam we współczesnych klasztorach, że na przykład śniadanie i kolacja to można rozmawiać, ale na obiedzie jest czytana jakaś lektura duchowa. To jest taka najczęstsza współczesna forma, z którą ja mam styczność. A jak widać, w tych pierwotnych wspólnotach było to dużo bardziej rygorystyczne, pomijając już fakt, że oni też dużo mniej jedli, w sensie najczęściej to były albo jeden, albo dwa posiłki. E, Także tam, także tu też jest nawet taka zmiana. No a druga rzecz, i to ta, która jakoś najbardziej mnie sprowokowała do dania tego fragmentu na odcinek, to właśnie to, że reguła zakładała, no według Paladiusza mało modlitw, tych modlitw i tak, i tak jest sporo, bym powiedział. I, I to, że on się oburzył na to, że ten anioł mu dyktuje mało modlitw. Ale właśnie to, że ta reguła została skonstruowana po to, żeby jakby chronić słabych, żeby słabi mogli ją wypełnić. Ludzie jacyś ospali, którzy jakoś mieliby problem się modlić nie wiadomo ile. I to jest coś, co mnie tak urzeka, żeby właśnie pamiętać o tym, że nie każdy jest gorliwy, że nie każdy ma tyle siły, żeby się modlić. To jest coś, co myślę, że często popadamy, gdy to, to jest taki, powiedzmy, najprostszy sposób, jak może wpadać w jakieś problemy z pychą człowiek rozmodlony, czyli właśnie mieć podejście, że, że czemu ja się tyle modlę, a inni się nie modlą. I właśnie tutaj przychodzi nam odpowiedź. No, trzeba pamiętać, że nie wszyscy, zresztą ja sam na przykład kiedyś się dużo więcej modliłem, teraz modlę się dużo mniej, więc też jakoś sam bardziej to rozumiem, że są takie momenty w życiu, że człowiek potrzebuje tego więcej, ma siłę na to, żeby i czas, żeby się modlić więcej, a są takie momenty, że już tego czasu nie ma, więc trzeba to też jakoś zaakceptować. No grunt, żeby się człowiek modlił, to jakby to jest, nie, te, tego nie można zaprzeczyć, ale, ale właśnie to, ta pyta, to pytanie o ilość, o to, jaka forma modlitwy, bo też często się spotykam w taki, z takimi dyskusjami, że koniecznie różaniec musi być, a, a nie psalmy i tak dalej, a jednak w pewnym sensie no, każda modlitwa ma swoją wartość i to jest też dopasowana pobożnością do konkretnego człowieka. E, także, tam, także myślę, że tutaj jest taka, to, to, że właśnie ta reguła broni słabych, to jest w ogóle coś, co jest takie bardzo chrześcijańskie w tej regule. E, nawet jeżeli jest to może przekazane w taki szorstki sposób, e, to jednak niewątpliwie jest po to, żeby właśnie um, osłaniać słabych. I to jest coś takiego właśnie najbardziej bardzo chrześcijańskiego i, i budującego. I z tym was zostawiam. Z Panem Bogiem. Tak zostawić. Trzeba jeszcze tutaj dopowiedzieć.